Witam wszystkich serdecznie na kanale Paula i Lara. W dzisiejszym odcinku chciałam się pochwalić Wam sukieneczką, którą już zrobiłam jakiś czas temu. Noszę ją też już, no trochę ją już noszę. Zawsze, kiedy ją zakładam, robi jakieś tam zamieszanie. Nie powiem, że furorę, ale wzbudza zainteresowanie. Ile razy byłam w tej sukience na nagraniu, czy na TikToku tą sukienkę pokazywałam, to zawsze były jakieś bardzo fajne, pozytywne komentarze. Więc stwierdziłyśmy z Paulą, że dzisiaj ją wreszcie pokażemy, no i troszeczkę opowiemy. Sukienka jest taka, w sumie, to jest ten wzór taki ZYGZAK, zrobiony z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem różnych kolorów połączyłam. W sumie tu i tak poszłam na skróty, bo w pierwowzorze było 10 albo 11 kolorów. No ale już nie miałam pomysłu, żeby <laughs> jeszcze jakie kolory tutaj łączyć, więc uznałam, że tyle wystarczy. No i sobie tą udziergałam. Pierwowzorem tej sukienki była sukienka różowa, ale ta różowa sukienka była szyta, bo kupiłam ten kawałek materiału w hurtowni. Bardzo mi się kolorystyka spodobała, po prostu no pięknie połączone kolory, te takie przychodzone ze ściegu, bo tam był ścieg francuski, ale takie jak powiedzmy te oczka lewe łączone są z inną nitką, to tak wychodzi taka cienka kreseczka, także to tak fajnie to wychodzi, takie naprawdę dużo, tak, dużo się dzieje w tej sukience różowej. No i to mnie urzekło. Materiał był pioruńsko, znaczy drogi, no wszystko jest względne, ale no nie był tani, chyba kosztował około 120 zł za metr bieżący. Biorąc pod uwagę, że to też nie była jakaś taka oszałamiająca szerokość, tam chyba było ze, nie wiem, czy nawet nie ze 130 szerokości, no to musiałam naprawdę, kupiłam tylko metr i musiałam tak kombinować, żeby z tego metra mi coś wyszło. To też trzeba połączyć było te paski, te zygzaki, żeby się ładnie układały, więc naprawdę się namęczyłam, no ale w końcu ta różowa sukienka powstała. No i jak już ją założyłam, to stwierdziłam, że chciałabym mieć taką samą, ale udzierganą własnoręcznie, żeby też mieć jakieś pole do popisu, przy wyborze włóczki, przy wyborze kolorystyki. No nie oszukujmy się, jak kupujemy gotowy materiał, to mamy to, co mamy, prawda? Natomiast jeżeli robimy to od podstaw, czyli dziergamy, no to nasza wyobraźnia jest po prostu nieograniczona. Możemy sobie tutaj wymyślać cuda niewidy. No i tak samo podeszłam właśnie do tej sukienki, że stwierdziłam, że sobie taką jako pierwowzór zrobię taką samą, znaczy inną troszeczkę, ale już na drutach. Trochę się pomęczyłam, bo musiałam ułożyć jakby zestawienie tych kolorów, żeby to mnie pasowało. No ale potem sobie tam w zimę, pamiętam, tą sukienkę robiłam, więc zimowe, długie wieczory siedziałam i przy tych kłębuszkach <laughs> plątało się to wszystko, no ale jakoś to poszło. Później bardzo dużo czasu zajęło mnie wykańczanie tutaj tych brzegów, no bo te niteczki sterczały, prawda? Więc trzeba było to jakoś wszystko to tak powiązać ładnie, zabezpieczyć, żeby to się nic nie pruło. Tak samo tutaj z tym dekoltem też miałam zagwozdkę, bo nie wiedziałam, jak to wykończyć, no bo on jednak tak się kończy tutaj takim zygzakiem. No ale wymyśliłam, że sobie to podwinęłam lamóweczką, podszyłam, także myślę, że jest ok. No na dole mam taki zygzak, tutaj na rękawkach mam też takie zygzaki, także to mi się bardzo podoba, takie wykończenie. A jeżeli chodzi o sam wzór, no to mamy ten wzór omówiony w jednym z odcinków, czyli jak zrobić wzór zygzakowy. Link do odcinka macie w opisie. Tym wzorem też była robiona sukienka dzwoneczek, która była robiona dla Pauli, to była ta Sexy Flexi, która w sumie też miała bardzo dużą oglądalność u nas na kanale, bardzo się podobała. No i w sumie, no cóż, no, <laughs> wzór jest bardzo, okazało się, że jest uniwersalny i w wielu rzeczach go można, znaczy w wielu projektach można go wykorzystać. Mnie najbardziej w tym wzorze podoba się to, że można go łączyć właśnie kolorystycznie, można go zrobić na przykład w jednym też kolorze. No i jakby dopasować idealnie do figury. Bo wzór powoduje to, że poprzez zmniejszenie oczek jakby dopasowujemy idealnie do talii, do bioderek, wszystko ładnie nam się układa, ale nie widać tego zmniejszenia w samym wzorze. Ja za chwilę pokażę, jak ja robiłam na przykład to w swojej sukience, bo robiłam ją troszeczkę inaczej, tak no, sposobem tradycyjnym, czyli najpierw robiłam plecy, później przód, oddzielnie rękawki.
Sukienka, która była robiona dla Pauli, czyli sukienka dzwoneczek, była robiona już na drutach z żyłką, czyli robiona tak dookoła, na okrągło. Już nie było tych bocznych szwów, czyli tam trzeba było troszeczkę inną metodę zastosować, żeby to ładnie to wszystko wyprofilować. No ale też to w sumie udało się, ale w tej sukience, no te wcięcie tutaj w talii, no u mnie te wcięcie jest oczywiście mniejsze, <laughs> więc było łatwiej to zrobić, ale no dzięki tym właśnie tutaj bocznym szwom to udało mi się to jakoś ładnie to wszystko wyprofilować. No i powiem szczerze, jestem zakochana w tym wzorze. Bardzo mi się ten wzór podoba. Już mam kolejny pomysł na kolejną sukienkę, ale tym razem chcę sobie zrobić taką albo sobie, albo Pauli, jeżeli jej się spodoba mój pomysł, zrobić już na lato. Też taką właśnie kolorystyczną, połączyć różne kolorki, ale z jakiejś takiej cieniutkiej bawełenki. No i żeby te wzory, te paski, żeby one były takie nieregularne, bo tu akurat robiłam tak, że po dwa rzędy, czyli lewa, prawa strona i później zmieniałam kolor. A spodobało mi się, bo gdzieś tam widziałam na Pinterestie jakąś stylizację, że tam akurat te połączenie pasków było takie, że powiedzmy raz pasek węższy, raz szerszy, gdzieniegdzie w ogóle tylko jest jeden rząd, także no takie nieregularne paseczki i to naprawdę ciekawie to wygląda. Więc gdzieś tam już z tyłu głowy mam <laughs> kolejny projekt już na wiosnę, lato. Jeszcze zima się nie zaczęła, a ja już myślę o wiośnie <laughs> albo o lecie. No ale tak to działa niestety. No kto szyje, bądź kto dzierga, albo kto szydełkuje, no projektów mamy w głowie masę i to aż po prostu wyprzedza wszystko i nie nadążymy za tym. Czasami to aż mnie to przeraża. Mówię, Boże, kiedy ja to wszystko zrobię? Pewne rzeczy jak już są na ukończeniu albo już zrobione, to powstają nowe projekty. No i tak ciągle, ciągle jest jakiś niedosyt. No ale tak to już jest. Słuchajcie, no i jeszcze chciałam powiedzieć jedną rzecz, jak w ogóle według jakich wymiarów, według jakich wyliczeń tą sukienkę robiłam. Otóż wszystko brałam po prostu z głowy, pełna improwizacja. Zresztą było to też robione tak, jak była robiona sukienka dzwoneczek, czyli zrobiłam wymiary, prawda? Zmierzyłam sobie obwód bioder, talii, biustu, długość oczywiście, długość też powiedzmy tułowia i jaka długość docelowa ma być. Wyrysowałam sobie model, Zrobiłam próbkę obliczeniową, no i po prostu przykładałam do tego mojego modelu, do mojego rysunku to, co mi się tam dziergało, no i w pewnym momencie po prostu to wszystko modelowałam. Tak samo robiłam rękaw, czyli też go rozrysowałam i tak samo go po prostu przykładałam, no bo do tej sukienki nie miałam żadnych jakby ani tutoriali, ani w żadnej gazetce niczego takiego nie znalazłam, więc to było po prostu na żywioł, mówię, pełna improwizacja, no i dopasowywanie po prostu do mojego modelu. W sumie, no tak jak ten sposób już też był omówiony, pokazany przy tej sukience dzwoneczek, także tam, jeżeli kogoś to interesuje, by chciał zobaczyć, jak to było, no to można tam zajrzeć i powiedzmy, może komuś się to ten sposób może się przydać. No, ja z tego sposobu często korzystam, <laughs> także mnie to po prostu często ratuje. Słuchajcie, no i tu jest właśnie cały ten myk w tej sukience, że o, to jest te zwężenie, prawda? Czyli to tutaj zwężałam, to też najpierw to zwężałam, a później już przechodziłam, że to do talii musiałam to zwęzić, żeby po prostu wytaliować to wszystko. No a to się bardzo fajnie, bardzo łatwy sposób to się robiło, bo zmniejszenie było tutaj. Tu jest to łączenie, tu jest ten mój ścieg, szew i tutaj po prostu to sukcesywnie zmniejszałam. Zresztą to widać, ale ogólnie patrząc na sukienkę, no to się w ogóle nie wrzuca w oczy, bo wydaje mi się, że jest to tak no, dosyć estetycznie zrobione i w ogóle no, <laughs> nie psuje to, broń Boże, nam wzoru, nic nie zakłóca, jest wszystko tak równomiernie tu przychodzi i tutaj tak samo. Także, no i to jest właśnie przy tych zigzagach jest bardzo fajne, że to można sobie tak ładnie wytaliować. No i rękawki robiłam też takie, chciałam, żeby one były takie lekko rozszerzane na dole. No tu akurat tak słabo wyszło to rozszerzenie, ale też widać, że o, tutaj mamy szerzej, prawda? Tutaj już troszeczkę węziej, bo już parę oczek zgubiłam. I potem z powrotem tutaj, jak już dochodziłam do pachy, też już musiałam tutaj po prostu oczka nabierać i to zresztą widać.
O, i to taki właśnie rękawek mi wyszedł, taki dzwonowaty. No i w zygzaku jest fajne to, że te zakończenie, ono jakby samo z siebie powstaje, właśnie taki zygzak, prawda? O. No fajne to jest takie, troszeczkę inne niż we wszystkich robótkach. Jeżeli Wam się podobało, to będzie nam bardzo miło, jeżeli nas zasubskrybujecie i naciśniecie dzwoneczek i łapkę w górę. Dodam jeszcze, że jeżeli robicie jakieś projekty według naszych tutoriali, to będzie nam bardzo miło, jeżeli nas oznaczycie albo wyślecie nam swoje prace. My je chętnie na naszym Instagramie też umieścimy.